Rapid dwa, Wisła jeden. Wisła Kraków przegrywa z Rapidem Wiedeń u siebie, a w tym materiale skupimy się na ocenach indywidualnych piłkarzy Białej Gwiazdy. Na pierwszy ogień idzie Cichcian, bramkarz Wisły Kraków. Moim zdaniem przyzwoity mecz, lecz bez jakichś fajerwerków. Dałbym mu sześć na zachętę. Teraz przechodzimy do formacji defensywnej. Zacznijmy sobie od... Zacznijmy sobie od Mikulca. Moim zdaniem występ solidny, lecz były tam jakieś braki defensywne. Lecz w ofensywie sprawował się dosyć przyzwoicie, więc dałbym notę pięć. Obok niego znajduje się Joseph Colley. Kontrowersyjna opinia, lecz moim zdaniem Colley zagrał bardzo dobry mecz. I naprawdę, może ta pierwsza bramka i tej drugiej bramce mógł się lepiej zachować, ale wierzcie mi, naprawdę zagrał dobry mecz. Tyle, ile razy z tych odbiorów wykonał, ty, tyle, ile razy asekurował dobrze Alan Urygę, który, który czasami popełniał błędy. Jest to coś niesamowitego. Naprawdę Colley zasługuje na ocenę siedem. Wierzcie mi, bardzo dobry mecz. Można powiedzieć, że potencjał Bejo dzięki Colleyowi, można powiedzieć, został schowany do zarodka. Jego partner w defensywie, kapitan Wisły Kraków, Alan Uryga. Moim zdaniem przeciętny mecz. Miał tam Alan Uryga swoje momenty w rozegraniu, czy przy odbiorach, czy przy wślizgach, ale to jest za mało. Popełniał błędy i często Colley ratował go z opałów. Moim zdaniem pięć. Też nie poniżej oczekiwań, lecz też nie zagrał jakiegoś wyśmienitego występu. Jaroch. Jaroch. Bardzo dobra gra ofensywna. Była taka jedna akcja, gdzie Jaroch bardzo ładnie się popisał. Chyba to bodajże była gra na jeden kontakt z Sukiennickim, jak się dobrze orientuję. Naprawdę podobała mi się współpraca z Sukiennickim. Dam mu pięć, lecz w defensywie czasami nie domagał. Ale za ofensywną grę dam mu notę pięć. Przechodzimy teraz do linii pomocy. Pierwszy ogień, pierwszy, na pierwszy ogień idzie Man of the Team Carbo Bela Spart. To jest dla mnie istny Man of the Team. Co on zrobił w tym meczu? Ile on razy odbierał piłkę? Czy to na własnej połowie, czy to na połowie Rapidu. To jest coś niesamowitego i naprawdę Kazimierz Moskal powinien być z niego dumny, że ma takiego piłkarza, który można powiedzieć, można powiedzieć, że on w tym meczu rozpoczynał każdą akcję Wisły swoim dobrym odbiorem. Naprawdę Kazimierz Moskal musi być zadowolony z takiego piłkarza, bo naprawdę w przyszłości może dać bardzo dużo korzyści oraz pamiętajmy, strzelił, strzelił też bramkę. Dla niektórych samobój Hoffmana, dla niektórych bramka. Ja bardziej to rozpatruję jako bramka i dobra wypracowana sytuacja. Daj notę osiem. Przechodzimy teraz do drugiego pomocnika, czyli do Patryka Goguła.
Przeciętny mecz. Jakby nie zagrał, nie, nie, nie zagrał on jakiegoś meczu poniżej oczekiwań jakichś. Nie zagrał on meczu poniżej oczekiwań. Nie zagrał też jakiegoś wyolbrzymionego meczu na pewno na jakąś skalę. Przeciętny mecz. No wielokrotnie pokazywał się, rozgrywał. Mało go było na meczu, ja go prawie tam nie widziałem na tym boisku. Może też taka jest moja opinia, że po prostu był niewidoczny. Daję pięć. Niczym sobie nie nagrabił oraz też, też nie ma powodu, żeby dać mu wyższą notę niż pięć. Przechodzimy teraz do formacji bardziej ofensywnej. Zacznijmy sobie od Giannisa Kiakosa, od Greka. Hmm, ciężki orzech do zgryzienia, bo ten zawodnik miał swoje momenty, miał swoje driblingi, miał swoje pojedynki wygrane, miał dobre podania, ale miał też momenty, gdzie traci piłkę i to naprawdę mogło mu tą ocenę zaniżyć. Daj mu pięć. Nie będę się nad, nie będę się nad e, rozlanym mlekiem rozwodził. Daj mu pięć. Nie będę się rozwodził. Daj mu pięć. Angel Rodado. Angel Rodado. Ciężki orzech do zgryzienia, wierzcie mi. Ciężko mi jego występ w jakiś sposób obiektywnie ocenić. Rodado miał swoje momenty. To jest piłkarz, to jest piłkarz z niesamowitym wyszkoleniem technicznym, szybkością, zwinnością, pracą zespołem, ale po pozycja ofensywnego pomocnika to nie jest dla niego. Ewidentnie. Napastnik musi mieć, napastnik musi mieć dwie cechy. Wykończenie oraz timing. Ale w tym meczu nie wykorzysta pełni potencjału Angela Rodado. To nie jest zawodnik, to nie jest zawodnik oko S P O, wierzcie mi. Okej, on potrafi rozegrać, potrafi piłkę przyjąć, potrafi piłkę dostarczyć w jakieś miejsce, potrafi kogoś ominąć, ale to nie jest S P O. No, wierzcie mi, że można było kogoś innego zastąpić w miejsce Angela Rodado. To jest po prostu napastnik, to jest po prostu jedna sytuacja, kiedy Angel Rodado miał szansę na gola z główki. S P O. Może nie ma jakiegoś wzrostu. Moim zdaniem to jest charakterystyka jako piłkarz tego typu jak Sergio Aguero czy David Villa. To nie jest piłkarz jak Benjamin Šeško czy Haaland, że ma centymetry, ma siłę, za to ma inne walory typu szybkość, zwinność. I moim zdaniem Kazimierz Moskal w meczu rewanżowym powinien z jego usług korzystać, lecz jako podwieszonego napastnika lub fałszywego, który będzie pracował na sytuację Łukasza Zwolińskiego. Oliwier Sukiennicki. Moim zdaniem Genialny występ. To jest po prostu taki, naprawdę taki piłkarz to jest okaz, który trzeba pielęgnować, bo naprawdę piłkarz jak na pierwszą ligę, jak na Wisłę Kraków, to to nie jest poziom na Wisłę Kraków, wierzcie mi. To, co on robił z piłką, to, co jak on kręcił zawodników Rapidu Wiedeń, to jest moim zdaniem materiał na zawodnika reprezentacji Polski. To jest materiał na piłkarza naprawdę solidnego, który będzie moim zdaniem godnie nas reprezentował. Jak on, jak on to robił? Powiedzcie mi, to jest chyba drugi, trzeci piłkarz, którego ja widzę w naszym narodzie, że bierze piłkę, nie boi się, drybluje. Wie o tym, że ma lepszych zawodników obok siebie, wie o tym, że ma lepszych zawodników na papierze, wziął piłkę, nie boi się, mi-, mija. Oliwier Sukiennicki. Hmm. Oliwier Sukiennicki. Co się oszukiwać. Genialny występ. Naprawdę, to co ten piłkarz prezentował. Ja, jaką dynamikę, szybkość, dribbling. Dawno takiego piłkarza nie widziałem i to jeszcze w pierwszej lidze. Piłkarz, który bierze piłkę, nie boi się, drybluje, dostarcza piłkę w jakiś punkt. Oczywiście, no brakuje mu trochę dokładności momentami, ale to wiadomo, każdemu może trochę brakować jakichś elementów. Ale wierzcie mi, Sukiennicki to jest materiał na genialnego piłkarza. Że on wziął, że on wielokrotnie brał piłkę, dryblował, dośrodkowywał lub podawał. Dawno takiego piłkarza nie widziałem i to jeszcze widzowie w pierwszej lidze. Moim zdaniem ten piłkarz naprawdę pokazał pokazał po prostu dobre oblicze. Hmm. Oliwier Sukiennicki. Genialny występ. Co się oszukiwać. Zawodnik, który brał piłkę, mijał każdego, nie powiem, że jak tyczkę, ale mijał każdego naprawdę jak... Jak, jakby się patrzyło na tych najlepszych zawodników świata. Nie bał się, pokazał to pewność siebie. Tego brakowało w futbolu polskim. Czy to w reprezentacji, czy to w polskich ligach. Naprawdę to jest okaz, który trzeba pielęgnować. Miejmy nadzieję, że Kazimierz Moskal będzie dobrym fachowcem i dobrze rozwinie ten brylant, ten talent. I można powiedzieć największe rozczarowanie w tym meczu, czyli Łukasz Zwoliński. Zawodnik, który ma w swoim C V Raków Częstochowa, w którym grał podobne mecze jak z Rapidem Wiedeń, Lechia Gdańsk, czyli można powiedzieć weteran Ligi Ekstraklasy. Zawiódł. Zawiódł moim zdaniem każdego. No, Łukasz Zwoliński miał dwie sytuacje, które powinny skończyć golem. Jakby tę sytuację miał Angel Hurtado, To może widzimy teraz wynik dwa dwa lub trzy dwa. Naprawdę Zwoliński zagrał mecz poniżej oczekiwań. I ile on razy przegrywał pojedynki z Rauxhao czy Hoffmanem, albo jak zmarnował te dwie sytuacje. Naprawdę słaby mecz i daję mu ocenę trzy. Przeszliśmy już do końca tego materiału. Jak chcesz więcej tego typu materiałów, to subskrybuj kanał. Dziękuję za wysłuchanie i cześć.